Kiedy zacząłem zbierać pierwsze informacje o Salzburgu, jak każdy szanujący się turysta, zorientowałem się, że to jest miasto deszczu, bo takie informacje można znaleźć i w sieci, i w przewodnikach. Okazało się jednak, że trafiłem na piękne słońce. Mówiąc jednak serio, Salzburg to jest przede wszystkim miasto Mozarta. To miasto żyje Mozartem i żyje z Mozarta, bo z jednej strony mamy koncerty, z drugiej strony mamy kafejki, knajpki, restauracje, a kilkaset metrów dalej dom, w którym w 1756 roku Mozart się urodził. Niedaleko centrum miasta znajdują się ogrody Mirabell i tam jest taka piękna sala. To jest sala ślubów, jedna z najpiękniejszych w całej Austrii, a może i na świecie. Wejścia po schodach strzegą anioły. Jeden z tych aniołków ma taką dziwną minę, ponieważ sprawia wrażenie, jakby pukał się w czoło i mówił: ludzie, co wy robicie, zastanówcie się, bo to jest jeszcze czas, żeby się wycofać. Rozwiązanie tej zagadki jest bardzo proste. Przewodniki piszą, że to jest tureckie pozdrowienie sprzed wieków. Mógłbym długo mówić o Salzburgu, takich atrakcji jest wiele, ale powiem jeszcze o jednej, która też mi bardzo przypadła do gustu. Z Hellbrunn i to już trzeba z 20 minut taksówką z centrum jechać, a nawet pół godziny, ale warto, dlatego że na miejscu znajdziemy absolutną perłę. W XVIII wieku ówczesny arcybiskup Marcus Sitticus zbudował takie gigantyczne wodne dziwadło, tak mogę powiedzieć, ponieważ tam wszystko jest związane z wodą, która, ta cała machineria do dzisiaj działa. Czyli wyobraźmy sobie, że od kilkuset lat ludzie przechodzą i nagle okazuje się, że z lewej albo z prawej strony, albo z tyłu, albo z przodu lecą stróżki wody. Jest cały tak jakby teatrzyk zrobiony z drewna, 150 figurek, które oddają życie Salzburga sprzed wieków i one też powiązane są z tą wodą, która na tych patrzących się ludzi, starszych, młodszych, dzieciaki z różnych krajów, gdzieś tam strzyka i strzela. Jak ta machineria działa, nie mam pojęcia. No i do tego radość i uśmiech. Tego mi najbardziej brakowało ostatnimi czasy w naszym kraju, a tutaj mam tego aż nadto. Także mogę tylko powiedzieć, że w tym mieście czuje się moc Mozarta, ale ta moc wpływa także na turystę.